Hejka kochani, witam Was na kanale Justa na Wyspie. Dzisiaj będziemy mówić o P P S number. Co to takiego jest, do czego to służy i po co nam to jest potrzebne w Irlandii. Dowiecie się o, te, o tym za chwilę, jak aplikować, jak go dostać, co potrzebne. Wszystko Wam wytłumaczę. Pokażę Wam również, gdzie się macie zalogować, jeżeli potrzebujecie taki numer, żeby stworzyć konto w socjalu. Yy, mam tu taką trochę ściągnę, bo, ściągę, bo tu jest bardzo dużo informacji. Co to w ogóle jest ten P P S? P P S to jest y, Personal Public Service Number i to jest jak nasz PESEL. Po tym numerze możecie się dowiedzieć o człowieku wszystkiego. Co prawda, y, oczywiście jest RODO, więc się nic nie dowiecie teraz, ale ogólnie wszystkie instytucje państwowe po Waszym numerze P-, y, P P S są w stanie y, dowiedzieć się wszystkich Waszych informacji, adres zamieszkania, podatki, które płacicie i właśnie mniej więcej, między innymi do tego jest też potrzebny P P S, jak zaczynacie pracę w Irlandii, przepraszam, pralka teraz będzie pipczeć. Ym, do tego Wam jest też potrzebny P P S, jak zaczynacie pracę w Irlandii, po, po tym numerze Was rejestrują w Revenue, czyli w tak zwanym Urzędzie Skarbowym. Ym, no i co? P P S to jest siedem cyferek i literki, dwie albo jedna, teraz już są dwie, bo jest teraz coraz więcej. I jest to dla ludzi, którzy, y, biorą jakiekolwiek, y, pieniądze z socjala, są, jest potrzebny ten numer właśnie do registra-, do rejestracji w Urzędzie Skarbowym, do, y, posiadania. Ten numer jest wszędzie tak naprawdę. Potrzebujecie go do lekarza, potrzebujecie dla dziecka, jak się rodzi, żeby dziecko było w szkole, podajecie ten numer, podajecie ten numer u lekarza, podajecie ten numer, jak rejestrujecie kartę na bezpłatne leczenie do szóstego roku życia dla dziecka. Y, Medical card, jeżeli jest, kwa-, rodzina się kwalifikuje, medyczna karta, to oczywiście ten numer też tam jest. Generalnie ten numer jest potrzebny wszędzie i bez tego numeru nic nie załatwicie i nigdzie nie będziecie zarejestrowani, będziecie tak zwanie na czarno, mm, czyli ten numer jest potrzebny. Yy, Kiedy go używacie? Używacie go przede wszystkim w pracy, czyli jeżeli go rejestrujecie się w pracy, wasz pracodawca pierwszy co pyta o wasz P P S, bo po tym P P S-ie księgowa może was zarejestrować, y, że tam pracujecie i tam jesteście i będą odprowadzane za was podatki i z tych podatków, yy, i po tym numerze już po prostu macie to wyliczone. Boże, strasznie chaotycznie ja to tłumaczę. Dobra, co my potrzebujemy? Jako my, jako Unia Europejska tak naprawdę nie potrzebujemy za dużo oprócz naszego paszportu albo naszego dowodu osobistego, jeżeli chcemy założyć taki P P S. Oczywiście są jeszcze wymagane dodatkowe dokumenty, ale dokumentem tożsamości, który jest wymagany przy rejestracji, nie potrzebujemy żadnych, yy, jako Unia Europejska nie potrzebujemy żadnych, y, aktów urodzenia, potrzebujemy po prostu paszport albo dowód. Y, Teraz musicie udowodnić, gdzie mieszkacie, czyli jest to albo y, od waszego landlorda, czyli gościa, od którego wynajmujecie mieszkanie, y, pismo, że pod takim i takim adresem mieszkacie, y, albo kontrakt z nim i wtedy on nie musi tam nic Wam pisać, y, rachunek na gaz, światło, internet, cokolwiek, co jest y, tym, że wy, za, wy pod tym adresem macie coś i za coś płacicie i tam ono jest, albo po prostu mm, może być też financial statement, przepraszam, moja ściąga. Moja ściąga to financial statement, czyli po prostu wyciąg z banku, z konta, ale jeżeli przyjeżdżacie na początku, to chyba łatwiej jest pierwsze otworzyć P P S, a potem konto w banku, więc y, najprawdopodobniej najszybsza sprawa to jest y, kwitek za wynajem mieszkania. I z tym kwitkiem już możecie y, do tego P P S-a się tam udawać. Albo list od pracodawcy, bo też może być, na przykład jeżeli zaczęliście pracę, przyjechaliście i pracujecie bez P P S-a, bo też tak można, y, i tego P P S-a po prostu trzeba sobie w tym czasie, w międzyczasie załatwić, to taki list od pracodawcy, że jesteście tutaj zatrudnieni w takiej i takiej firmie, y, jak najbardziej Wam jest y, na rękę i taki list możecie od takiego pracodawcy wziąć. Dobra, teraz jak za to wszystko się zabrać i gdzie z tym wszystkim pójść? No więc kiedyś to się szło do okienka w socjalu w wyznaczone dni i godziny i tam pani siedziała i zbierała te wszystkie wnioski, tam się wypisywało, że ja jestem taka i taka, że przyjechałam tu i tu i oni tego P P S-a dawali na lewo i prawo. Czyli yy, wystarczyło, że na przykład, tak było w moim przypadku, ja poszłam z, z osobą, u której mieszkałam i powiedziałam, że o, ja u tej osoby mieszkam, a ta osoba ma na siebie rachunek za prąd i ja tu przyjechałam pracować i ja w sumie zaczęłam pracę, ale ja jeszcze nie podpisałam żadnej umowy, więc ja bym chciała tego P P S-a. No i to pani wypisała te wszystkie papierki i spoko, loko, i fajnie, no to dobra, no to super, dostałaś, no za dwa tygodnie przyjdź do domu. Pod ten wyznaczony adres, która ta dziewczyna mi poręczyła, że ja tam <laughs> mieszkam, tak? Czyli tak naprawdę było dużo, dużo łatwiej, nie trzeba było mieć tej pracy, nie trzeba było udowadniać, że tu się mieszka, że tutaj jest jakiekolwiek zakorzenienie, że ma się ten konto w banku, że tam ma się jakieś landlordy, nie landlordy, albo pracę już zagraną. Było łatwiej, teraz trochę jest ciężej, ale to też ma, to wynika nie bez przyczyny, po prostu ludzie brali te P P S-y i za chwilę po jakimś czasie y, aplikowali na wszystko, co tylko możliwe, bo przecież on nie może pracować, no to on musi z socjala brać pieniądze, nie? Więc trochę się to ukróciło, teraz trzeba trochę bardziej y, udowodnić, że się tutaj jest i planuje się żyć i planuje się pracować i, i jakoś tutaj tą, tą życie swoje układać. Dobra, ale do, jak to teraz jest? Bo to nieważne jak było, teraz jak jest. Yy, najprostszą metodą jest przez internet. Irlandia poszła do przodu, dwudziesty pierwszy wiek, otworzyli My Welfare. Taka strona internetowa, już Wam tu pokazuję, bo nawet otworzyłam sobie. Yy, o, już mam. Accept cookie, nie chce działać mi tutaj coś. O, jest.
Tu jest, jak widzicie, Personal Public Service Number na My Welfare. Tu wchodzimy sobie na tą stronę i musimy założyć tak zwane tymczasowe konto, żeby się na tym zalogować i tam po prostu na tym Public Service Number musimy, że request, że chcemy zaaplikować i te wszystkie dokumenty tam, kopie, skany, wszystko za, tam dołączyć i po prostu ten P P S chyba Wam przyjdzie, nie wiem, też pocztą, bo to musi być jakieś potwierdzenie, bo ja wiem, że w kilku miejscach oni tego P P S-a chcą potem. Czyli on przychodzi pocztą, bo jak ja robiłam dla młodego teraz, tak, ten P P S wszedł pocztą, ale to też jest inaczej, jak się rodzi dziecko, tu to idzie to automatycznie, jakby szpital po... wszystko idzie z automatu, czyli jak rejestrujecie dziecko w Register Office, no to wtedy oni od razu wysyłają do socjala, że takie dziecko zostało zarejestrowane i socjal przysyła Ci P P S automatycznie, czyli już nie możesz, nie musisz nic więcej robić, oni mają wszystkie dokumenty Twoje po właśnie Twoim P P S-ie, także ym, yy, tak, także tak to właśnie teraz jest. No i co tu jeszcze jest napisane? Czyli musicie podać y, fotokopię swojego y, dokumentu i dlaczego potrzebujecie ten P P S, czyli musicie to udowodnić, czy pracujecie, czy macie zamiar tu pracować, czy będziecie pracować, czy macie pracę, czy nie i dlaczego to ten P P S Wam jest potrzebny, czyli trzeba to udowodnić na co. Na przykład niektórzy nie pracują, ale są przewlekle chorzy i potrzebują y, drug scheme, taki jest coś takiego. To jest karta dla ludzi, którzy są przewlekle chorzy i którzy powyżej stu czterdziestu dziewięciu euro miesięcznie wydają na leki i oni też potrzebują tego P P S-a do tej karty, bo bez tego P P S-a żadna publiczna instytucja nie wyda Wam żadnego dokumentu. Czyli na każdym publicznym dokumencie jest ten numer. Czyli to jakby, to jakby mm, tak automatycznie wszystko się w jednym kręgu kończy. Ym, I co? I logujecie się, no tu jest tak napisane, logujecie się na tej stronie i aplikujecie o P P S numer. Czyli wszystko teraz się odbywa przez tą oto stronę. Jeszcze raz Wam pokazuję. My Welfare. Tutaj yy, proszę bardzo, tu się logujemy, oni tutaj wszystkie. I tu jest request, czyli ready, że chcecie to zrobić i wtedy to wszystko jest. Czyli co potrzebujemy do P P S-a? Potrzebujemy paszport albo dowód osobisty, potwierdzenie, dlaczego potrzebujemy tego P P S-a mieć w Irlandii, poświadczenie naszego adresu zamieszkania, czyli list od landlorda, bądź umowa na mieszkanie, bądź rachunek na siebie, wyciąg z banku, coś, co ma potwierdzenie tego, że Wy pod tym adresem jesteście. I logujemy się do tej strony i tam wszystko krok po kroku jest pokazane, co musimy zrobić, gdzie musimy dołączyć i tego P P S-a dostajecie do domu. Mam nadzieję, że Wam się przyda taka informacja i jak to zrobić i tak naprawdę każdy z nas, który tutaj jest, tego P P S-a potrzebuje, czyli to jest jakby <laughs> pierwszy krok do zaczęcia y, życia tutaj.
Także P P S, P P S jest ważną sprawą, masakra, ważną sprawą yy, i warto taki numer sobie założyć. I tak naprawdę musicie założyć ten numer, bo bez tego numeru nic tu się nie da zrobić. On naprawdę jest bardzo ważny i zwłaszcza kiedy pracujecie, bo inaczej podatków nie będzie, więc będzie na czarno, a na czarno no nie można pracować na czarno. No, trzeba być, można, ale no nie można. No nie można. Trzeba być uczciwym człowiekiem i yy, podatki odprowadzać. Dobra, mam nadzieję, że ten film Wam się przydał i gadam już dziesięć minut o tym P P S-ie, a w sumie wyszło tylko tyle, że potrzebny jest paszport, dowód i potwierdzenie adresu i na MyWelfare się logujemy i P P S-a dostajemy pocztą. O, i koniec historii. No to tyle. Dobra, pozdrawiam Was serdecznie. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, zapraszam Was do komentarzy i do lajkowania, i do komentowania, i do wszystkiego Was zapraszam. Pozdrawiam Was serdecznie. Pozdrawiam jeszcze raz. Pa!